Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Paweł Beręsewicz. Jaka była pana ulubiona książka, kiedy był pan mały? Czyta Marcin Popczyński. Kiedy byłem w waszym wieku, a naprawdę kiedyś byłem, to czytałem o człowieku, który miał ogromną siłę. Siłę tę nie w mięśniach chował, lecz w mózgowych zwojach krętych. Kiedy w ruch szła jego głowa, drżały łotry, zbiry, męty. Ten bohater, kiedy chciał, to umiał wygrać w każdej gierce. Miał najbrzydsze w świecie auto i najlepsze w świecie serce. W pierwszej chwili wszyscy kpili, kiedy z auta on wychodził. Cóż, nie byli raczej mili. Pan mówili, samochodzik. Wóz ów jednak miał swój czar i kryła się w nim moc straszliwa, bo miał silnik od Ferrari, a do tego umiał pływać. W każdym razie ciemne typy szans nie miały żadnych póki nasz bohater nie miał grypy i gdy ja trzymałem kciuki. Mam już pracę? Nic nie szkodzi. Będę z wami całkiem szczery. Chciałbym jak pan samochodzik chwytać czarne charaktery.